Temmuz wszedł, jeszcze tylko Sudan numer siedem. On również zajął miejsce w maszynie. Mamy sygnał do startu, konie są w gotowości i ruszyły. Prince Kalipo złapał start. Blisko niego tam jest od zewnętrznej Sudan. Na trzeciej pozycji Temmuz. Na czwartej galopuje Sabatina i na ostatniej Fassan. O, tam walczą o prowadzenie Prince Kalipo z Sudanem. One galopują prawie łeb w łeb. W tej chwili Prince Kalipo wysunął się na pierwsze miejsce. Na drugim miejscu galopuje Sudan, na trzecim Temmuz, na czwartym Sabatina i za nimi, no właściwie w stawce, Fassan. Do celownika tysiąc trzysta metrów i Prince Kalipo wzmocnił tempo. Na drugiej pozycji Sudan razem z Temmuzem, na trzeciej Sabatina i czwarty Fassan. Zbliżają się już do zakrętu. Prince Kalipo narzucił mocne tempo. Na drugim miejscu Sudan, na trzecim galopuje Temmuz, na czwartym Sabatina i na piątym Fassan. Już są w zakręcie. Nadal Prince Kalipo przed Sudanem, Temmuzem, Sabatiną i Fassanem, który już ma troszeczkę straty do czwartego konia. Rozciągnęła się troszeczkę stawka. Prince Kalipo, Sudan, Temmuz, Sabatina i ostatni Fassan. Na prostą wyprowadzi Prince Kalipo, tam kanat złapał Temmuz, polem Sabatina, ostatni Fassan. I kilka koni w walce. Teraz zdecydowanie prowadzi Sudan. Sudan od zewnętrznej Sabatina, tutaj przy kanacie jeszcze walczy Temmuz. Sudan, Sabatina i zbliża się do nich Fassan. dwieście metrów do celownika. Prowadzi Sudan, polem dobrze finiszuje Fassan. sto metrów przed celownikiem Fassan atakuje prowadzącego, prowadzącego Sudana i go wyprzedza. Fassan, Sabatina razem z Sudanem, czwarty Prince Kalipo, ostatni Temmuz.